W stajni, w limuzynie, na wakacjach. Nie byłam w żadnych z tych miejsc. To AI wygenerowało moją sesję zdjęciową na podstawie moich fotek z internetu. Deepfake przedstawiający byłego prezydenta USA Baracka Obamę, wypowiadającego obraźliwe słowa pod adresem Donalda Trumpa.
Kombinacji obrazów z różnego kąta. Tylko jedno zdjęcie nam jest potrzebne i oprogramowanie, którym operujemy z przeglądarki.
Filmy te zdobyły miliony wyświetleń, ukazując, jak realistyczne mogą być deepfake'i. Wideo to wywołało liczne skargi do brytyjskiego regulatora mediów.
Zaczęły pojawiać się liczne problemy prawne w zakresie ochrony wizerunku.
Czy AI będzie teraz kolejną wschodzącą gwiazdą na Ziemi? Zapraszam na film. Spójrz na ten film. A teraz spójrz jeszcze raz. Scarlett Johansson, Adam Sandler, Drake czy Steven Spielberg w materiale potępiającym antysemickie wypowiedzi Kanyego Westa. Tylko że tak naprawdę to nie oni, a twory wygenerowane przez AI. Film, który widzicie na ekranie, przedstawiający żydowskich celebrytów noszących koszulki z napisem Fuck Kanye, miał na celu potępienie antysemickich wypowiedzi Kanyego Westa. Całość kończy się hasłem Enough is enough, czyli dość tego. Materiał został stworzony przez izraelskiego eksperta od sztucznej inteligencji Ori Bejerano. Bejerano broni swojego dzieła, twierdząc, że jego celem było zwrócenie uwagi na problem antysemityzmu i zmuszenie społeczeństwa do reakcji na takie zachowania. Jednakże wykorzystanie wizerunków bez zgody wywołało debatę na temat etyki stosowania AI w tworzeniu treści medialnych. Sprawę skomentowała sama Scarlett Johansson, która wyraziła swoje niezadowolenie z tego powodu, że został użyty jej wizerunek, no i samej treści tego przekazu. W oświadczeniu dla magazynu People aktorka podkreśla, że choć nie toleruje antysemityzmu ani mowy nienawiści, to jednak potencjał sztucznej inteligencji do mnożenia takiej mowy stanowi znacznie większe zagrożenie niż działania pojedynczych osób. Johansson zaznaczyła, że brak odpowiednich regulacji w Stanach Zjednoczonych w zakresie kontroli nad sztuczną inteligencją jest przerażający i wezwała rząd Stanów Zjednoczonych do priorytetowego traktowania legislacji ograniczającej użycie AI. David Schwimmer, czyli aktor, którego możecie kojarzyć z roli Rossa Gellera w Przyjaciołach, to kolejny z celebrytów, który został użyty w filmiku I on też wypowiedział się w tej sprawie. W swoim wpisie na Instagramie skrytykował Kanyego Westa za jego antysemickie zachowania i dodał, że dziwi się, iż raper nie jest jeszcze zbanowany na wszystkich platformach społecznościowych. Sam Kanye West wywołał liczne kontrowersje swoimi antysemickimi wypowiedziami, które znalazły odzwierciedlenie także w jego twórczości muzycznej. Przykładem jest utwór Vultures wydany 17 listopada 2023 roku. W trzeciej zwrotce tej piosenki West rapuje: Jak mogę być antysemitą? Właśnie pieprzyłem żydowską k***ę.
Anti-Semitic, I just fucked a Jewish bitch.
Ten wers spotkał się z szeroką krytyką ze strony mediów i opinii publicznej, którzy uznali go za antysemicki. Dodatkowo w utworze pojawiają się odniesienia do masakry w Columbia High School oraz jej sprawców, co również wywołało negatywne reakcje w mediach. Warto zauważyć, że Kanye przeprosił na Instagramie w 2023 roku po fali krytyki, natomiast jego późniejsze działania i słowa mocno podważyły te przeprosiny.
That don't kill me, can only make me stronger.
Sztuczna inteligencja jest fantastyczna, doskonała, skraca czas działania, daje nam nieograniczoną wiedzę, ale, jak to mawiał Spider-Man, z wielką mocą wiąże się też wielka odpowiedzialność.
Remember, with great power comes great responsibility.
Na naszą drogę wkraczają z brudnymi buciorami deepfake'i.
Let's dive into this deepfakes explainer.
Czym właściwie jest deepfake?
What exactly is a deepfake?
Najprościej mówiąc, deepfake to wideo, gdzie jedna twarz jest zastąpiona inną, wygenerowaną komputerowo, wyglądającą identycznie jak inna osoba.
Simply put, deepfakes are videos in which one person's face has been replaced by a computer-generated
Trochę dla przestrogi, trochę jako ciekawostkę sztucznej inteligencji, jak możemy szybko uzyskać deepfake'a. Jeszcze rok, 2 lata temu było to dość skomplikowane i nie każdy mógł sobie na to pozwolić. Dzisiaj to kwestia kilku. Aby zamienić się w naszego ulubionego aktora, to nie potrzebujemy jego zeskanowanej twarzy czy kombinacji obrazów z różnego kąta. Tylko jedno zdjęcie nam jest potrzebne i oprogramowanie, którym operujemy z przeglądarki i nazywa się FaceSwap. Wchodzimy sobie na faceswap.akul.com. Muszę wspomnieć, że niestety musimy tutaj płacić $30 za 5 minut, ale pierwszy materiał jest za darmo. Następnie wrzucamy sobie nasze wideo, może być w 4K i wysyłamy zdjęcia. Czekamy w zależności od długości materiału, dostajemy maila, gdy proces zakończy się powodzeniem.
It is important for you to know that everybody can make deepfakes now.
Ważne jest, żebyś wiedział, że każdy dziś może tworzyć deepfake'i.
You can turn your head around,
Możesz skręcać głową,
mouth movements are looking great, and eye movements are also translated into the target footage.
ruszać wyraźnie ustami i oczami.
So if you're watching this, there's a chance you might not even be real.
Jeśli to oglądasz, jest spora szansa, że nie jesteś prawdziwy.
AI is cloning faces, voices, even entire personalities with terrifying accuracy.
AI klonuje twarze, głosy, a nawet osobowości z przerażającą dokładnością.
That deepfake video of a celebrity doing something freaky online, probably AI.
To deepfake wideo gwiazdy robiącej coś dziwnego w sieci. Prawdopodobnie to AI, a ta seksowna modelka z Instagrama nigdy się nie starzeje.
That sexy Instagram model who never seems to age might not even exist.
Może nawet nie istnieje.
And here's
Zostań ze mną jeszcze na chwilę, a zobaczysz ciekawe przypadki najbardziej spektakularnych deepfake'ów oraz moje fejkowe zdjęcia z sesji AI.
Mam dla Was kilka przykładów deepfake'ów, które wywołały szerokie zainteresowanie opinii publicznej na całym świecie. Numer 1. Prezydent Barack Obama, kwiecień 2018 rok. Aktor Jordan Peele we współpracy z BuzzFeed stworzył deepfake przedstawiający byłego prezydenta USA Baracka Obamę, wypowiadającego obraźliwe słowa pod adresem Donalda Trumpa. Celem tego wideo było ukazanie potencjalnych zagrożeń związanych z technologią deepfake.
Is going to be the difference between whether we survive or whether we become some kind of fucked up dystopia.
Numer 2. Prezydent Donald Trump.
In real time, the arraignment of Donald Trump. Deep fake photos like these swirled around social media, seemingly showing the former president struggling with authorities, at times appearing to run away from them, and even posing for a mugshot. They may look real, but none of them are.
Podium zamyka kolejny prezydent Wołodymyr Zełenski, marzec 2022.
Українці, шановні захисники, бути президентом виявилося.
Podczas konfliktu rosyjsko-ukraińskiego pojawiło się deepfake'owe wideo przedstawiające prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego wzywającego ukraińskich żołnierzy do złożenia broni. Zełenski szybko zdementował te fałszywe informacje, publikując własne oświadczenie.
Владимирович, здравствуйте.
Wkrótce po pojawieniu się fałszywego wideo z Zełenskim opublikowano deepfake przedstawiający prezydenta Władimira Putina ogłaszającego pokój.
Я студент и учусь в Санкт-Петербургском государственном университете. Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников? И еще, как вы относитесь к тем опасностям, которые несет в нашу жизнь искусственный интеллект и нейросети?
Wideo to zostało oznaczone przez Twittera jako manipulowanie mediami.
И говорить моим голосом должен только один человек. И этим человеком буду я.
W 2021 roku na platformie TikTok pojawiła się seria deepfake'owych filmów przedstawiających aktora Toma Cruise'a wykonującego różne czynności, w tym sztuczki magiczne.
All year long, Deep Tom Cruise has been posting videos showing what appears to be a different side of the Oscar-nominated actor. People are surprised that What's up, TikTok?
Filmy te zdobyły miliony wyświetleń, ukazując, jak realistyczne mogą być deepfake'i.
Superstar, but using advanced technology, what he's created is far more than an extraordinary impersonation.
Grudzień 2020 rok. Brytyjski kanał Channel 4 wyemitował alternatywne świąteczne orędzie, w którym komputerowo wygenerowano wersję królowej Elżbiety II. Komentowała ona różne kwestie polityczne i rodzinne. Wideo to wywołało liczne skargi do brytyjskiego regulatora mediów. Coś wam teraz pokażę. To moje zdjęcie. Sesja biznesowa. A tu w stajni. W limuzynie. Na wakacjach. Nie byłam w żadnych z tych miejsc. To AI wygenerowało moją sesję zdjęciową na podstawie moich fotek z internetu. Zobaczcie teraz film. Najpopularniejsze cele to poprawa aktywności fizycznej. Taki punkt na liście wpisuje aż 38% Polaków. Łatwo to sprawdzić, idąc w styczniu na siłownię. Liczba kupionych karnetów największa jest właśnie na początku roku. Fajnie. Tylko że ja nie mówię takich rzeczy na tym nagraniu.
Włożyłam moją twarz i moją sylwetkę, AI zrobiło resztę. Powiem wam więcej. Moi rodzice nie poznali, że coś jest nie tak z tym nagraniem. Moi rodzice, którzy znają mnie całe życie. Rozumiecie, do czego zmierzam? A teraz posłuchaj czegoś przytłaczającego.
Real mind blow. Someone right now could be using your face, your voice, and making money off it.
Ktoś może teraz używać twojej twarzy, twojego głosu i zarabiać na tym pieniądze.
And you'd never even know. Deepfake AI has gotten so good that we're living in a time where reality is just an option.
I nigdy się o tym nie dowiesz. Deepfake AI stało się tak dobre, że żyjemy w czasach, w których rzeczywistość jest tylko opcją.
Your voice can be cloned with a 5-second sample. Your face can be slapped onto anyone's body and made to do anything.
Twój głos może być sklonowany z 5-sekundowej próbki.
And I mean anything.
Twoja twarz może być przyklejona do ciała kogokolwiek i zmuszona do robienia czegokolwiek.
Big Hollywood actors? Yeah, they're already licensing their faces to studios so AI can keep them young and sexy forever.
Wszyscy wielcy aktorzy Hollywood udzielili licencji na swoje twarze.
But let's be real. This
Prawda jest taka, że w dobie dezinformacji i możliwości, jakie ma sztuczna inteligencja, rośnie realne zagrożenie dla ludzi. Realne zagrożenie. Według badań opublikowanych przez M-Service w 2024 roku między 50 a 60% informacji dostępnych w internecie to fake newsy. Ponadto badanie z 2023 roku wykazało, że ludzie mają znaczne trudności w odróżnieniu prawdziwych zdjęć od tych wygenerowanych przez AI. Odsetek błędnych klasyfikacji sięga 38,7%. Analiza z 2024 roku dotyczących Twittera ujawniła, że około 0,05% zdjęć profilowych to obrazy wygenerowane przez AI. Choć procent ten wydaje się niewielki, wskazuje na obecność fałszywych tożsamości w mediach społecznościowych. Raport NASK z 2024 roku podkreśla, że dezinformacja realnie wpływa na wyniki wyborów, wykorzystując m.in. deepfake'i oraz zmanipulowane dane. Badanie z tego roku, 2025, wskazuje, że sztuczna inteligencja i deepfake'i coraz częściej wprowadzają nastolatków w błąd, utrudniając im weryfikację informacji online. Jak podaje Business Insider, coraz trudniej jest określić, co jest prawdziwe, a co nie jest, a późniejsza weryfikacja zajmuje nierzadko dużo czasu. A na koniec i tak nie mamy zupełnej pewności, że dana treść przypadkiem nie została sfabrykowana.
And it is likely to get easier as computing power improves.
Branża bankowa panikuje z powodu biometrycznego bezpieczeństwa, weryfikacji głosu, identyfikacji twarzy, bo AI Deepfake właśnie powiedziało: teraz mamy to wszystko.
AI voice scams are already stealing millions from people. The banking industry is freaking out because biometric security, voice verification, Face ID, AI deepfakes just said, nah, we own that now.
Ale podczas gdy jedni boją się tej technologii, inni ją dosłownie doją.
But while some fear this tech, others are milking it. Creators are making deepfake YouTube channels with AI-generated influencers, fully animated, never aging, never tired, and pumping out content 24/7.
Są twórcy deepfake z kanałami na YouTubie, którzy tworzą influencerów generowanych przez AI, gdzie te postaci są w pełni animowane, nigdy nie zmęczone, nigdy się nie starzejące, a do tego tworzą content 24 na dobę.
Some are building OnlyFans empires where the models aren't even real. And the wildest part? Simps are paying top dollar for AI-generated girlfriends with voices and faces trained to whisper exactly what they want to hear.
Niektórzy budują finansowe imperia na modelkach, które nie są nawet prawdziwe. Są całe strony na Instagramie pełne AI kobiet o idealnych kształtach, które podpisują kontrakty sponsorskie.
Instagram pages full of perfect AI women with flawless curves. They're stacking sponsorship.
Czy są regulacje prawne, które jakoś trzymają w ryzach sztuczną inteligencję? Postanowiłam zapytać prawnika.
Obowiązuje rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej 2024 na 1689 z dnia 13 czerwca 2024 roku, czyli stosunkowo świeże. Zaczęły pojawiać się liczne problemy prawne w zakresie ochrony wizerunku, przede wszystkim dotyczące ustalenia podmiotu, który jest odpowiedzialny za stworzenie i pierwsze rozpowszechnienie danego deepfake'a w sieci. Może to się okazać niestety niemożliwe. A co pokrzywdzony mógłby w takim przypadku zrobić? No, nie może ustalić twórcy danego deepfake'a, ale również osoby, które rozpowszechniają takiego deepfake'a, wiedząc o tym, również mogą podlegać odpowiedzialności cywilnej. Rozpowszechnianie takiego deepfake'a ze zdjęciami osoby pokrzywdzonej, która nie wyraża na to zgody, co do zasady naruszy artykuł 81 ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Dodatkowej ochrony pokrzywdzony może również domagać się na podstawie kodeksu cywilnego. Oczywiście, jeżeli wykaże, że działania podmiotu naruszyły jego dobra osobiste. Nie jest to wcale też takie proste.
Pozostaje więc kluczowe pytanie: jak nie dać się zrobić w bambuko?
O deepfake'ach nie świadczą tylko błędy techniczne, które tam występują. Mogą również pojawić się różnego typu niespójności czy brak logiki w całym kontekście nagrania. Niezgodność mowy ciała z wypowiadaną treścią to jeden z najczęstszych błędów logicznych pojawiających się w zmanipulowanym materiale.
Cały parlament wiedział o wyjątkowej okazji do osobistego wzbogacenia się, ale Andrzej surowo zabronił publicznego omawiania tej kwestii.
Są też błędy, które mówią same za siebie.
Przestań chodzić do aptek i oddawaj wszystkie swoje pieniądze głupcom. Nazywam się Kazimierz Nycz i od 20 lat mam problemy z kolanami.
Nie mogłem chodzić z wnukami, robić zakupów, ani prawidłowo wchodzić po schodach.
Nazywam się Kazimierz Nycz i od 20 lat mam problemy z kolanami.
Czy w telewizji lub radio ktoś może poprosić nas o kliknięcie w link?
Czytaj wywiad, klikając przycisk Dowiedz się więcej pod wideo.
Kolejnym przykładem błędu logicznego jest głos niepasujący do postaci.
Dziś w nocy stołeczna policja wraz z Wydziałem do Walki z Przestępczością Gospodarczą zatrzymała nieuczciwego brokera, który pod pozorem inwestycji wyłudzał pieniądze polskich obywateli. Jeśli ty lub twoi...
Ważne wieści. Projekt Elona Muska zaniepokoił rząd i duże banki.
Kolejnym przykładem pójścia na łatwiznę jest wykorzystanie fałszywego i niespójnego lektora.
Analizuje ono dane 10 tysięcy razy szybciej, mądrzej i wydajniej niż jakikolwiek zwykły komputer z dostępnych obecnie.
Zdarzają się również rażące błędy logiczne, kiedy to na przykład obcokrajowiec mówi płynnie po polsku.
Podczas gdy nierzetelne banki oferują 5% rocznie, na mojej platformie zarobisz od $300 dziennie.
Program został otwarty dla wszystkich mieszkańców Europy. Zacznij zarabiać pasywnie razem z Meta, klikając w poniższy link.
Do czego to zmierza? Czy zamierzamy żyć w świecie, w którym nikt nie jest prawdziwy? Czy AI będzie teraz kolejną wschodzącą gwiazdą na ziemi? Prezesem korporacji? A tak w ogóle, skąd wiesz, czy ja jestem prawdziwy? Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy myślicie o rozwoju sztucznej inteligencji, deepfake'ach i tym całym zamieszaniu związanym z AI. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz suba i ślad po sobie w komentarzu. To tyle na dzisiaj. Cześć!